Wyjść z domu, żeby złapać jakiś zachód słońca. Nie wziąć karty SD. Może w ogóle kanał powinien się nazywać Łowca Zachodów Słońca i powinienem tylko to robić, bo to robię najchętniej. W ogóle to już dzisiaj miało nie być odcinka. To znaczy, już myślałem, że dzisiaj zmontuję coś. Zamiast odcinka będzie jakiś materiał z przeszłości. Ale niech tam będzie. Coś dzisiaj będzie. Dzisiaj cały dzień było deszczowo, więc jest naprawdę ładny zachód słońca. Coś się wydarza epickiego na niebie. Znaczy, jeszcze tego nie widzę w całości, a może widzę. Najlepiej by było wejść na jakąś wysokość, ale to chyba się nie uda w tej chwili. Nie mam pomysłu, gdzie miałbym pójść. W ogóle jakiś czas temu poszedł w internet ten odcinek z ocenianiem cukierków. Byłem załamany, jak otworzyłem pliki po raz pierwszy i się okazało, że tam nic nie widać. Nic. Zawsze jak się mnie kogoś pyta, to mówię, że no GoPro to w słabym oświetleniu to słabo, słabo, to się nie nadaje, nie? A mimo to naiwnie myślałem, że będzie coś widać, bo tam taka lampa była, co świeciła na te mury Wawelu i ona trochę nas też świeciła i myślałem, że no to sprawi, że będzie nas trochę widać. Nie, to sprawiło, że po nałożeniu 1000 filtrów w ogóle coś było widać. Jakby nie to, to by nic nie było widać. No, nagranie bez filtrów było czarne. No i przegapiłem. Po zawodach już jest. <laughs> Fail. Czasami trzeba wyjść, podoceniać trochę swoje miasto też. A nie szlajać się po jakichś Estonio, Finlandiach. No dobra, teraz trzeba coś zjeść. I wtedy, gdy jest jakaś już taka szalona godzina, to zawsze niezawodną opcją są pierogi 24-godzinne. Najlepsze.
Bardzo dobre pierogi. Jadłem jakieś nowe meksykańskie pieczone pierogi. No inne niż wszystkie. Bardzo smaczne. Polecam.